Trochę hałasu, ale jesteśmy w ruchliwym miejscu w parku. Jemy śniadanko za 1,5 dolca, taki kubeczek pełen obłędnych pyszności. Mam nadzieję, że nie będziemy po tym mieli srogiej sraki, ale dbamy o wytresowanie naszej flory bakteryjnej, więc kiedyś trzeba. To, co widzimy, to jest jakiś kosmos. Muszę <laughs> powiedzieć, że tego się nie spodziewałem. Miasto ma 16 km w jedną stronę. Mieszka tu chyba 3 miliony ludzi. Góry, <laughs> góry i góry. Leży w dolinie, a my zdobywamy największą katedrę podobno w Ameryce Łacińskiej. Na razie jesteśmy, no powiedzmy, w połowie wysokości. Jeszcze nas czeka trochę spinaczki. Jestem pod wrażeniem. Jesteśmy w środku zegara. Mechanizm jest oszałamiająco duży, jak widać. Raptem parę trybów i zębatka.
Jest tylko jedna droga wejścia i zejścia na wieżę, żeby tam wyżej gdzieś tylko się dostać.
Tak. Te kręcone schody, po których ci się tam wspiąć, nie jest to łatwe. To teraz pora zejść po tych zajebistych schodach. Trzeba robić przerwę na aklimatyzację, tym bardziej, że jesteśmy tutaj pierwszy dzień i nie możemy przeginać pały, bo jednak jako dzieci nizin nie bardzo wiemy, jak się poruszać na takich wysokościach, ale jest okej. Spodziewałem się tutaj jakichś mrożących krew w żyłach historii, że to budowano, nie wiem, ze 300 lat i tak dalej, a to, na co patrzymy, jest amerykańską wersją, południowoamerykańską wersją barcelońskiej Sagrada Familia, czyli odlew z betonu. Postanowili sobie to wybudować pod koniec XIX wieku, czyli nawet w podobnym momencie jak tamci. Na początku trochę nie szło, trochę się ociągało, dopiero w latach 50., kiedy tutaj dotarła technologia żelbetonowa, to prace ruszyły z kopyta, wieże są po prostu wystrugane z betonu, obłożone jakimiś kamieniami, innymi cudami. To wszystko jest po prostu nówka sztuka. No i obok znajduje się w podziemiach Panteon Nacional de Jefes de Estado, czyli tak na nasze to taki Wawel. Tu chowają przywódców narodu wybitnie zasłużonych.
Co ciekawe w tej katedrze, pomijając oczywiście to, że jak już wspominałem, jest to nówka sztuka prawie, że to gargulce, które normalnie służą do odprowadzania wody z dachu, tutaj chyba tej roli nie spełniają, ale są za to przedziwne. Z jednej strony są to ptaki, można tam znaleźć pelikana, głuptaka i tak dalej. Od tej strony, jak teraz stoję, te gargulce, to jest pancernik, jakiś baran, jakieś jaszczurki i inne tego typu zwierzątka fauny ekwadorskiej. O, i tu wyraźnie widać, że konstrukcja jest nówka sztuka. Wszystko jest z metalu, dachóweczka blaszana. No nic, ruszamy na zwiedzanie, zdobywanie trzeciej wieży. A nie, balkonik najpierw. Wejście na tą wieżę, tę trzecią, muszę przyznać, że tylko dla ludzi ze stalowymi nerwami
Z małymi stopami.
można się ze strachu zanieczyścić bieliznę, że tak powiem. Schody są ażurowe, zawieszone w powietrzu. Łatwo nie jest. Czuję się zmęczony. Obeszliśmy dzisiaj kawał miasta. Mamy zrobione jakieś 12 tysięcy kroków, a jeszcze droga powrotna przed nami. Od pół godziny siedzimy i tylko się
Kontemplujemy rzeczywistość i podziwiamy lokalnych ludzi.
tak, przyglądamy się rzeczywistości ekwadorskiej i nawet ciekawie to wygląda. Takie miejsce, spokojny park, ale w Polsce w życiu nie widziałem chyba tylu ludzi w tego typu miejscu. Tutaj bez przerwy ruch, mnóstwo handlujących. Można kupić wszystko. No właśnie pani podbija.
No,
No gracias. Właśnie pani podbija z obrazkami. Generalnie wszystko sobie ktoś, co byście nie chcieli. Woda mineralna, zimna, lody, cudawianki na kiju.
jakieś chrupki, cukierki.
Tak, chrupki, opaski, pamiątki. Różne wynalazki naprawdę. Podoba nam się. Półtora roku temu zaplanowaliśmy sobie wyprawę do Ameryki Południowej. Padło na Ekwador, czyli po polsku po prostu równik. Kraj, który no, w jakiś sposób dla nas wydawał się pociągający i przyjechaliśmy zobaczyć na własne oczy, czy naprawdę taki pociągający jest. Szukaliśmy egzotyki, na razie jeszcze za wiele jej nie znaleźliśmy. Stolica to w końcu stolica, no, miasto jak właściwie każde inne, podobne trochę do europejskich, chociaż ma taki powiew inności, który właśnie eksplorujemy z zachwytem. Bardzo nam się podoba pogoda, mniej więcej cały czas jest 20 stopni. Jak na te 2 dni, które tu jesteśmy, ale z tego co słyszeliśmy, to przez cały rok tutaj mniej więcej tak to wygląda. Chyba że wyjdzie słońce, to wtedy trochę przypieka i niezbędny jest krem z filtrem, ale kiedy jest taka pogoda jak teraz, lekki wiaterek, przyjemnie, da się chodzić w krótkim rękawku. Tubylcy, muszę powiedzieć, jednak potrafią zasuwać w puchowych zimowych kurtkach i to zapiętych pod szyję.
Stromość tutejszych ulic najlepiej widać po budynkach. Zobaczcie, jakie jest podpiwniczenie potężne. Podmurówka, czy w sumie nie pamiętam, jak się to fachowo nazywa. No ale skos jest po prostu potworny. Drzwi są na poziomie ulicy, a okna prawie piętro wyżej. Jest jak w ulu. Normalnie krupówki.
Krupówki mnie zainspirowały.
Ale krupówki przy tym to są mięczaki. Tutaj jest połowa sprzedających, połowa potencjalnych klientów.
Na razie nic nie rozmawiam.
Bazar jest absolutnie kolorowy, pełen ludzi. Chyba nawet z irokezem się wtapiam w tłum. Przynajmniej takie mam wrażenie. Sprzedający nie są natarczywi, nikt nie próbuje na siłę niczego wcisnąć. Nie ciągną za ubranie, nie próbują właściwie żadnych sztuczek. Jak się nie nawiązuje kontaktu wzrokowego, to jest w miarę luz. Kupić tu można chyba absolutnie wszystko. Tak wygląda świat. Bez Leroy Merlin, Castoramy, Auchan, co tam jeszcze?
No i oni tu nie mają Amazona, też
Tak, Amazona też tu nie mają, Allegro nie ma. A czy tu Allegro jest? Właśnie na nie patrzymy. Od razu z dostawą do kieszeni albo torby. Tu można kupić absolutnie wszystko.
ja nie wiem, jak oni się ogarniają.
Masakra.
Po prostu i ludzie przechodzą między samochodami na środku skrzyżowania.
Zobacz ten autobus.
Rusek drugi jedzie teraz.
Jeszcze psy, motocykle, dzieci. Minął go po prostu na płos. Zobacz.
Zobacz, <laughs> o kurde. I pod prąd.
I pod prąd.
Nie.
Nie, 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 nie. Tu jest podwójna żółta.
Ale już jedzie pod podwójnej, no sorry, ale
Tak. Policji jest wszędzie pełno, pilnują trochę tego ruchu, ale widać, że za bardzo w niego nie ingerują, bo po co?
już ewidentnie ktoś musi zrobić jakąś głupotę, żeby go schaltować.
Tak, tak. To jest znacznie lepsze niż zwiedzanie kolejnego muzeum albo kościoła zabytkowego. Wczoraj połaziliśmy po dzielnicach biedniejszych. No, centrum historyczne to powiedzmy nie jest dzielnica biedna, ale
Ale cały ten targ, na którym byliśmy, to tak naprawdę masa biednych ludzi po tanie produkty przyjechała.
no w sumie tak.
Po dolar, po dolar, ubrania po trzy.
To targowisko taka marywilska. A dzisiaj tak się złożyło, że jedziemy do parku.
No, to tak fajne.
Widoki są piękne. Bardzo dziwne uczucie. Po 20 latach mieszkania w Warszawie, paru latach w mniejszym mieście, być w mieście, gdzie widzę więcej. Mój obszar widzenia nie zamyka się tylko w wąwozie ulicy, że tak powiem, ale stanę gdzieś z boku i widzę, że jestem po prostu w wielkiej dolinie pomiędzy wulkanami. Powietrze jest wreszcie świeże.
Nie czuć spalin, które niestety w mieście są mocno wyczuwalne, chociaż może dzisiaj w niedzielę nie aż tak bardzo. Po bardzo długim spacerku w dół, w dół, w dół i ciągle w dół. Doszliśmy do parku, który był naszym celem. O, wygląda trochę jak miniaturka dżungli. Bardzo miniaturka.
Fajnie jest.
Prawdziwą dżunglę to my dopiero zobaczymy.
O, moje papirusy tu też mają.
Mają papirusy?
Mają papirusy.
Muszę powiedzieć, że te na parapecie ci tak nie rosną.
Ciesz się. <laughs>
O, ładnie tu, cicho i spokojnie. Zaraz sobie poeksplorujemy po krótkim odpoczynku. Chyba rzecz, której najbardziej nienawidzę. Schody. I to są schody nie do nieba, tylko do piekła. Mimo że prowadzą w górę. No może i tak. Ale będziemy zakładać obozy kondycyjne. Uff, dla aklimatyzacji chyba co 40-50 schodków. Ale ulicą byłoby jeszcze dłużej. Natomiast widoki stąd, tam na górze burza. Ech. Po co ja sobie to robię? Sam nie wiem.